Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wezmę pod lupę produkt firmy ADBL Bubble Maker. Tak naprawdę produkt wszedł do oferty już dobry rok temu, może nawet dłużej. Szczerze mówiąc, przez długi, długi czas nie dotykaliśmy tego produktu, ale w ostatnim czasie się mocno zainteresowaliśmy i mówimy, czy chcemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy naprawdę tak działa, czy naprawdę te inhibitory korozji coś dają, czy naprawdę ta piana jest inna po tym produkcie. Jeżeli chodzi o Bubble Makera, to jest to produkt, dodatek do pian, do szamponów, czy też innych produktów myjących. I tutaj dodajemy jedynie 10 do 20 ml na 10 litrów wody. Takim głównym testem będzie sprawdzenie tej piany, słuchajcie. Mamy dwa wiadra. Rozrobiłem szampon Softa Creamy Type, ponieważ jest to szampon dosyć nisko pieniący. Dodatkowo on fajnie działa na gąbce, a przy rękawicy już aż tak dobrego poślizgu mam wrażenie nie daje. Chociaż uwielbiam ten szampon, ponieważ no, on działa rewelacyjnie na dworzu. Przy wyższych temperaturach zresztą możecie obejrzeć test tego szamponu. Jest naprawdę to działanie imponujące i nie zostawia zacieków. To jest najważniejsze. Natomiast on najlepiej współgra z gąbką, tak jak zaleca to Soft. Dlatego uznałem, że to będzie fajny taki wyznacznik, bo po pierwsze możemy to sprawdzić na rękawicy i będzie wyczuwalna prawdopodobnie jakaś różnica, a po drugie będziemy też widzieć tą różnicę w pienieniu, no bo nie sztuką byłoby wziąć szampon, który się super pieni i wtedy jakby ciężej jest zobaczyć tę różnicę i podjąć ostateczny werdykt. Zrobiłem 10 litrów szamponu, 10 litrów, 50 ml szamponu, podzieliłem to 5 litrów tu, 5 litrów tu. Dodatkowo tutaj do tych 5 litrów wlałem 10 ml Bubble Makera. Dlaczego 10? Ponieważ producent zaleca 10 do 20 ml na 10 litrów. Postanowiłem dać tą większą wartość, żeby ta różnica była taka zdecydowanie widoczna, jeżeli miałaby być. Słuchajcie, w ogóle dziwna sprawa jest. Zobacz, tutaj Wam to pokażę jeszcze. Na przykładzie tego kubeczka. Tutaj też mamy, bo tu robiliśmy test, gdzie wrzucaliśmy sobie elementy po prostu z żelaza, stalowe, żeby zobaczyć jeżeli tą rdzę, tak, czy się pojawi, czy się nie pojawi. I ta woda wydaje się taka gęstsza bardziej. Jak nawet uderzam w ten kubek, a wcześniej mieliśmy wodę po prostu, kubek też z czystą wodą, to przy czystej wodzie to rozejście wody następuje szybciej, a tutaj jest wolniej, tak jakby ta woda była mocno zagęszczona. Ona wygląda trochę jak taki kisiel i też wygląda, jakby po prostu się mieni. Jakby wrzucić tutaj jakiś, nie wiem, jakiś metalik, perłę, ziarno po prostu. Więc ciekawa sprawa, rzeczywiście coś się zadziało i ta gęstość jest większa.
Dalej przeszliśmy tutaj do testu, żeby sprawdzić tą pianę. Licząc do 10, mniej więcej przy tej samej odległości lancy od dna wiadra dodaliśmy tej wody pod ciśnieniem i tak naprawdę ta piana tu i tu rosła nam tak samo, natomiast jest ogromna różnica i teraz to na pewno zobaczycie. W momencie w wiadrze, gdzie jest Bubble Maker, ta piana jest bardzo, bardzo zagęszczona. Ona jest taka zbita, wydaje się bardziej mokra, trochę tak jakby tak jak i ta woda, tak, z tym Bubble Makerem. W przypadku samego szamponu piana nam też dobrze urosła, natomiast ona ma dużo takiego powietrza, dużo bąbelków, tak? Zupełnie inaczej wyglądają, więc tu już jest oznaka, że produkt wygląda trochę inaczej. No i tą pianą pobawiliśmy się, zobaczcie, jak to wygląda na dłoni i na tacy, bo wyłożyliśmy trochę tej piany i tej piany na tacę i są te różnice. Co ciekawe, piana, która jest z Bubble Makerem, ścieka dużo szybciej. Oczywiście może to wynikać z tego, że ta piana jest bardziej zbita, cięższa i dlatego szybciej nam spływa. Natomiast może to wynikać też z tego, że ten produkt dodaje nam śliskości. I to za chwilę sprawdzimy sobie na masce. Pół maski umyjemy szamponem z Bubble Makerem, a pół bez. Do tego użyjemy tej samej rękawicy, ponieważ tego samego producenta. Jest to bardzo ważne, ponieważ używając różnych rękawic, no na każdej rękawicy troszeczkę mamy inny poślizg. A dodatkowo jeszcze do testu zaproszę chłopaków, którzy kończą już pakować paczki, ale nie wiedzą jeszcze, w którym wiadrze co jest i to będzie najlepszy test, taki właśnie na ślepo, bo tu nie ma pomyłek, tak? I zobaczymy, kto z nich i jaką da nam odpowiedź.
Zawołałem Pawła, który nie wie, w którym wiadrze jest sam szampon, a w którym jest szampon z dodatkiem Bubble Makera. Mamy tą samą rękawicę, żeby nie było tutaj żadnych przekłamań. I weźmie jedną i drugą w rękę i powie, która strona jest bardziej śliska.
Mi się wydaje, że lewa.
Ja nic nie sugeruję.
Lewa co? Mi się wydaje, że to.
Tamta.
No.
Bardziej śliska.
Mhm.
No dobra. Sami macie odpowiedź, a teraz jeszcze Patryk jest?
Jest.
Patryk, chodź, teraz ty. Ale jakie ruchy orła ma. Ruchy orła. Posmyraj, posmyraj sobie. Na boki. Jak chcesz, to możesz nabrać jeszcze więcej. No, ja nic nie...
Nie. Jakiś werdykt wstępny mam, można powiedzieć.
Głośno powiedz, bo Paweł nie.
Jak dla mnie tu jest bardziej ślisko.
Lewa strona.
Lewa strona.
Czyli 2 do 1, 2 do 0 tak naprawdę, a właściwie 3 do 0, bo mi też wydaje się, że ta lewa strona jest bardziej śliska, ale ja mogłem być stronniczy, no bo czasami nawet nieświadomie człowiek chce, żeby coś wypadło dobrze, ale chłopaki totalnie naprawdę nie wiedzieli, gdzie jest dodany Bubble Maker. Żółte wiadro jest dodatek Bubble Makera. Czyli jest bardziej ślisko, ale piana też wydaje się być troszeczkę bardziej gęsta. Tak mi się wydaje. Mimo że ona nie jest tak napowietrzona, ona jest bardziej taka zbita i ciężka, ale wydaje się, że... Weź przemyj jeszcze tamtą. Zobacz. Przejedź tamtą stronę tak na szybko. Wyciśnij trochę. Tylko weź tak, daj. Możesz więcej? Tej spróbuj dać jeszcze więcej. Ale jest różnica. Dobra, i tak zostaw. Dobra, teraz widać to fajnie. Jaka jest, no tutaj wjechałeś trochę, nie? Ale ta część, a ta część, czyli Bubble Maker zdecydowanie daje. Tylko że on nie daje większej piany w sensie takiego napowietrzenia, bo tam mamy na tym, robimy test, tylko ta piana jest tak jakby, wydaje się takiej samej wielkości, ale jest jakby ciężka, bardziej zbita i daje więcej poślizgu. I zobaczymy jak dopłukanie jeszcze raz. Wydawało się, że lepiej się dopłukuje z Bubble Makerem.
Jak jakby ta strona troszkę szybciej, ale to jest jakieś niuanse. Słuchajcie, mamy tutaj litr wody, w którym są 2 ml ADBL Bubble Makera i ten pręcik leżał sobie 4 dni. Dokładnie 4 doby, słuchajcie. A tu jest po prostu zwykła woda kranówka i też był ten pręcik. No i zobaczcie, co się dzieje. Tu już na tym, bo tu ten pręt dotykał do pudełka i zobaczcie, że mamy taki rdzawy osad. No i zobaczcie, mamy pręcik. On tutaj jest, od tej strony nie jest w ogóle pokryty niczym. No i mamy rdzę. Wrzuciliśmy jeszcze blaszki, ale na nich niestety nic nam nie wyszło, no bo one są, jak się okazuje, czymś powlekane. Także to jest <laughs> wypad z testu. Natomiast tutaj, słuchajcie, no ewidentnie widać na tych prętach, że ten Bubble Maker ma jednak jakieś właściwości, jakieś inhibitory korozji, tak? Tak jak jest w opisie, czyli zabezpiecza nam przed tą rdzą. No i tutaj to jest ciekawe, że zobaczcie, aż tak się odbiło. No to tak powinno być tak naprawdę. Aż tak się odbiło, no a tutaj ewidentnie widać. Teraz pewnie jak to zostawimy tak na powietrzu, to zacznie nam jeszcze dalej, przypuszczam, korodować. Zostawimy zresztą sobie i to zobaczymy. Czas na podsumowanie Bubble Makera. Mam tutaj jeszcze te stalowe pręty, które mieliśmy w wodzie. Teraz one już wyschły, minęło trochę czasu. No i ten nalot zaczął się oczywiście pojawiać, ale tylko na tej powierzchni, która była po prostu w wodzie. Zobaczcie, przyświecę sobie teraz tutaj latarką i ewidentnie widać. Natomiast ta powierzchnia, która była zanurzona w Bubble Makerze, po wyschnięciu cały czas jest czysta. Czyli rzeczywiście te inhibitory korozji działają, a to jest bardzo ważna uwaga, ponieważ no, myjąc auto mamy wiele, wiele powierzchni takich odkrytych, czy to w komorze silnika, czy w nadkolach, chociażby tarcze hamulcowe, elementy zawieszenia. I to wszystko będzie nam w jakiś sposób ograniczało, tak? Oczywiście problem jest też taki, że myjemy, a później spłukujemy wodą. Tak naprawdę powinniśmy spłukiwać cały czas wodą z dodatkiem Bubble Makera, więc powinniśmy mieć jakieś tam dodatkowe dozowanie. Ale ja teraz jestem na etapie testowania, że po prostu po myciu te niektóre elementy spryskuję sobie tym Bubble Makerem. Mam po prostu litrową butelkę, w której mam na 2 litry, pamiętajcie, 2 ml tego Bubble Makera i można po prostu spryskać po myciu i tak pozostawić i później, jeżeli te powierzchnie wysychają, no to nie będzie to tak korodowało. Myślę, że bardzo fajne rozwiązanie i bardzo ekonomiczne, no bo jak słyszycie, wartości śmieszne, 2 ml, tak? Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że efekty pracy z tym produktem będą aż tak zauważalne, dlatego Długo, długo jakby nawet go nie brałem w rękę i no, muszę przyznać, nie doceniałem. No i widzę też po naszych półkach sklepowych, że tak naprawdę Bubble Maker nie jest jakimś produktem cieszącym się zainteresowaniem, a jednak widać, że warto go używać. Ja jestem też w szoku, że dał tak dużą i widoczną, wyczuwalną przede wszystkim różnicę przy poślizgu. Jeżeli chodzi o dopłukiwanie, tutaj można powiedzieć, że nie widać żadnych różnic. W pierwszej fazie miałem wrażenie, że nawet troszkę lepiej się dopłukuje, natomiast to zależało od, wydaje mi się, czegoś innego. Być może w tym miejscu było troszeczkę mniej waterspotów i dlatego ta woda aż trochę szybciej ściągała. Natomiast absolutnie na pewno nie wpływa negatywnie też na dopłukiwanie. A to jest bardzo ważne, ponieważ jak wiecie, w samych szamponach czasami czy pianach są różnice w tym dopłukiwaniu i my chcemy, żeby to dopłukiwanie było jak najlepsze, jak najłatwiejsze i tutaj jakby to pozostaje na pewno bez zmian. Absolutnie nie wpływa negatywnie. Ja myślę, że warto testować ten produkt z różnymi szamponami innymi, ale również i z pianami. Fajnie, że mamy tak wydajny produkt. No i myślę, że jest to zupełnie, zupełnie coś innego na rynku, taka pewnego rodzaju innowacyjność i to na pewno cieszy, że zrobili to tak naprawdę polscy producenci. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli macie jakieś do czynienia z tym produktem, używaliście Bubble Makera, to oczywiście będziemy wdzięczni za Wasze komentarze, Wasze opinie. Jesteśmy ciekawi, jak sprawdza się w boju u Was z różnymi szamponami czy też pianami, a może również z innymi produktami, na przykład do mycia felg. To wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!